Siema, w poniedziałek zaczynam szósty tydzień przygotowań. Jestem po ciężkim obozie. Dużo mocnych rund, dużo ciekawej wiedzy, na pewno pozytywnie. Jak to trener powiedział, trzeba trenować mądrze, a nie dużo. Więc dzisiaj dzień wolny od treningu. Zmierzam właśnie do Kazi na fizję, żeby mi ponaprawiała po obozie. Potem jakieś jedzonko będę robił. Pouczę się trochę angielskiego. Jakieś sauny, wieczorem mam jeden personalny, także dzisiaj dzień bardzo regeneracyjny i taki luźny, bo od jutra znowu ciężka praca. Witam w kąciku kucharskim w tym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać trzy różne opcje tortilli. Pierwsza opcja to będzie po meksykańsku a la burrito, druga opcja to będzie taka kebabowa klasyczna, jak możecie dostać w kebabowni. I trzecia, taka moja typowa klasyczna, którą miałem już od bardzo dawna. Będzie ona najszybsza. Co, biorę się do roboty, miłego oglądania.
Tak się prezentuje tortilla z pierwszej propozycji. Jedna tortilla ma około pięćset pięćdziesiąt kalorii.
Taka tortilla ma około dziewięćset kalorii, niecałe dziewięćset. Mm. Cudowna. Wyłącz. Przepraszam, po głębszych obliczeniach dziewięćset mają dwie takie tortille. Jedna ma niecałe czterysta pięćdziesiąt. Biorę się do przygotowywania trzeciej tortilli. Jak widzicie, tylko kilka składników. Bardzo prosta w przygotowaniu, jak sami zaraz zobaczycie. Co? Zaczynamy. Bardzo lubię tę tortillę, ponieważ jest bardzo pyszna w smaku, a przede wszystkim można ją bardzo szybko przyrządzić, bo tak naprawdę z piętnastu minut roboty jest gotowa. Pełnowartościowy posiłek, białko, tłuszcze, węglowodany. Całość, dwie takie tortille mają trochę ponad osiemset kalorii, więc niezbyt dużo, a naprawdę idzie się najeść. Pogoda nie rozpieszcza dzisiaj, jak widzicie. Mgła, deszczyk. Od kilku dni depresyjna pogoda. Ale to co? Nie mam na to wpływu. A nie wolno się przejmować rzeczami, na które nie ma się wpływu, jak to mówi mój psycholog. Także lecimy z tą środą. Ym, dzisiaj dzień wysokiej intensywności. Najpierw M M A, sześć rund sparingów i wieczorem zapasy.
Widzicie, jestem już na siłowni, więc mamy czwartek. E, chciałbym dzisiaj wam powiedzieć coś więcej na temat mojej motoryki, bo uważam, że to jest bardzo, bardzo warte uwagi. E, motorykę już robię od ponad pięciu lat z trenerem od przygotowania motorycznego Mateuszem Michalakiem. One Punch Performance. E, jestem bardzo zadowolony z tej współpracy. I ogólnie zanim do niego trafiłem, to robiłem standardowe rzeczy typu crossfity, e, jakieś siły i tak dalej, gdzie to w ogóle jakieś treningi w ogóle z, z kulturystyki, gdzie to w ogóle się nie przekładało na sporty walki. A odkąd trafiłem do Mateusza, to przede wszystkim e, nie łapią mnie żadne kontuzje. To jest też taki game changer, bo też wprowadził całe mobility do treningu i tak dalej, gdzie dużo łatwiej mi się robi trening, no i dużo czuję, że dużo lepiej to wpływa na moje ciało. Ta mobilka. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Współpracujemy od pięciu lat. Już pełno walk zrobiliśmy razem i naprawdę jestem zadowolony z tego, że moja siła jest na wysokim poziomie, kondycja również, nie brakuje mi kondycji, także wszystko działa tak, jak powinno. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że pamiętajcie, żeby motorykę robić cały rok, nie tylko przygotowanie do walki, bo dzięki temu tą najcięższą pracę możecie zrobić poza przygotowaniami, a jak już wejdziecie w przygotowanie do walki, to możecie poświęcić głównie się na treningi na macie, bo to jest najważniejsze, a wtedy już można zejść trochę z obciążeń na tej motoryce i nie zajeżdżacie się i na macie, i na motoryce, więc ćwiczcie cały rok.
Piąteczek rano, spacerek z psami. Wczoraj wieczorem robiłem jeszcze taktykę u Dawida z Bartosem. Bardzo ciekawe rzeczy. Dzisiaj od rana B J J, później M M A, sześć rund M M A dzisiaj, trzy sparingi, trzy zadaniówki. Mam nadzieję, że będą wychodzić te rzeczy, które wczoraj robiliśmy. Takie jest założenie na dzisiejsze sparingi. Zobaczymy, zobaczymy. Ostatni dzień treningowy, już trochę podmęczony, więc przyda się weekend, żeby odpocząć. Weekend, czyli regeneracja, spacerki z pieskami, spanie, odpoczynek. Yy, połowa przygotowań już za mną, sześć tygodni. Yy, teraz wchodzę w poniedziałek w najcięższy tydzień w bloku, bo poniedziałek, środa, piątek po siedem rund sparingowych, yy, więc będzie ciężko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I co, smacznej kawusi, a wy dajcie lajka, subskrypcję i komentarz.